Patrzyłam na zegarek i patrzyłam, liczyłam dosłownie minuty do momentu, kiedy ja będę mogła stamtąd wyjść. I można by sobie wyobrazić, że szłam do domu, no i zaczynałam, nie wiem, swoje wspaniałe aktywności. A ja poza tym, że byłam w stanie pójść biegać, bo jednak to bieganie mi bardzo dużo dawało, no to nic specjalnego nie robiłam. Czytałam, oglądałam telewizję, w ogóle nie miałam jakiegoś fascynującego życia i tak sobie, tak sobie funkcjonowałam przez dwa lata. Jakoś mi nie przychodziło do głowy, że, to, że tu jest jakiś problem. Kiedy już trafiłam do tego gabinetu, ona zebrała ze mną wywiad, zbadała mnie i, no i powiedziała mi, że ja mam objawy depresji. Byłam w szoku, dlatego że wydawało mi się, że to jest no, po prostu takie wypalenie zawodowe, że dobra, no to dostanę jakieś, nie wiem, skierowanie na psychoterapię i to się tak skończy. A ja dostałam leki. Byłam zaskoczona tą diagnozą depresji. Miałam gdzieś tam tą psychiatrię na czwartym roku. No to było takie, to, to był pacjent, który nie wychodzi z łóżka, który się nie jest w stanie ubrać, który nie jest w stanie sobie jedzenia przygotować, tylko siedzi taki na kanapie, nic nie jest w stanie zrobić. No okazuje się, że ta depresja wcale nie musi tak wyglądać, a jeszcze moja lekarka uświadomiła mi, że ja mam depresję wysoko funkcjonującą, czyli ja doskonale sobie funkcjonowałam w tych moich objawach, bo ja się z tym dobrze kryłam po prostu.